Alfa. Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć. Zaczęło się gdzieś tutaj lać. Zdjąłem tego węża, przejrzałem, jest ok. Ale teraz leje się znowu. I leje się, tutaj olej wypływa tędy. Spróbuję to nagrać. Odpal. No i przegazuj! Jeszcze! Jeszcze! Dobra! No nie wiem, czy było na filmie to widać, ale leje się tutaj. Takie bąbelki idą małe, no i po dłuższej trasie już jest cały wąż mokry, bo się leje tu i po wężu spływa. No tutaj zaznaczę strzałką, gdzie to. No ale turbo do wyjęcia. O, tak jak widać, pełno oleju tam. B M W E trzydzieści dziewięć, nie działają spryskiwacze. Tutaj, żeby się dokopać do zbiorniczka, trzeba nadkole zdjąć. Kto siedzi w B M kach, to pewnie dla niego to jest norma. Ale nie sądziłem, że tu będzie zbiorniczek spryskiwaczy. Tutaj jest prawdopodobnie spalony silniczek. No pryskaj. Zasilanie dochodzi, więc silniczek do wymiany. No, sprawdziłem jeszcze na krótko. Tutaj mamy tam nawet napisany plus i minus, który jest. Dałem na krótko, nie działa. Jedziemy po silniczek. No już włożyłem troszkę inny. Tu jest na przód i na tył, jak jest wycieraczka z tyłu od jakiejś innej B M W, ale wszystko podpasowało. Przewód się zapiął. Psiknij. O, dobra. Działa. Tutaj są takie spinki, które żeby wypiąć, trzeba było wbić takie bolce. I znalazłem tylko jeden, bo gdzieś tam powpadały, nie mogę znaleźć. Więc tutaj włożymy od lizaka słomkę. Tu wbijemy, utniemy na odpowiednią długość i będzie działać. No bo teraz już noc, nigdzie tego nie dostanę. Zresztą nie będę specjalnie do sklepu jechał po takie coś. Jak to też będzie działać.
A płynu trzeba dolać, bo spuściliśmy całe. Ale teraz działają, o, teraz działają oba, bo jeszcze tu był zagięty wąż i psikał tylko ten. Jadę właśnie do awarii. Znaczy już wracam z częściami. Tam już na mnie czekają. Zadzwonili do mnie, że wyciek paliwa. Tak oglądałem tam, nigdzie nie widzę. Zaczęliśmy kręcić silnikiem i okazało się, że wyciek paliwa był z przewodu zasilającego, który idzie od pompy wysokiego ciśnienia do listwy. Takie dość rzadka awaria. I po prostu tam takie małe pęknięcie było i tamtędy uciekała, uciekało ciśnienie, uciekało paliwo. No i właśnie kupiłem nowe, tylko w komplecie występowały wszystkie przewody wysokiego, wszystkie przewody zasilające. Kupiłem, no jadę montować. No i powinno być ok. O.
To nie wiem, czy będzie widać.
No właśnie. O, tutaj pękło. O, tutaj jest takie mikro pęknięcie. I tędy uciekało. Peugeot trzysta osiem. Wymiana nagrzewnicy. Ona się znajduje tutaj, od strony kierowcy. Dobra, płyn spuszczony i nagrzewnica jest tutaj za tym plastikiem. Dobra, i teraz tak, rozwinąłem tutaj folię. Tutaj wyciąłem z butelki coś takiego. Wsadzę to tu i odepnę ten wężyk i tą butelką zleci do tej banieczki resztka. No tu już dużo nie powinno być. Drugi raz powtórzę, że nie robimy tego na gorącym silniku. O, jest. O, jak widać, dużo nie poleciało. O, teraz odkręciłem sobie zbiorniczek wyrównawczy i leci troszkę szybciej. Te przewody nie za bardzo naginamy, tak z wyczuciem, żeby, żeby ich nie urwać. O, możemy sobie ten plastik najpierw ściągnąć. O. I teraz już powinno nam wyjść. Delikatnie, delikatnie mamy. Wyciągnięte. O, puszczała tu.
No jest przepływ, ale taki, taki średni, bo on tak lekko grzał. Ale jak widać puszczał tu. Puszczała tu. Spróbujemy. Bo tu jak wcześniej spuszczałem do tej bańki pięciolitrowej, to widać było taki kamień jakby, jak z czajnika. No i porównujemy sobie z nową. Tu jest dużo lepszy przepływ. Nawet siły nie muszę wkładać, żeby sobie dmuchać. A tu już muszę tak dużo powietrza, żeby coś tam przepchnąć. No i puszczała. No zobaczymy. Wymieniamy. Znaczy zobaczymy. No na pewno ona nie grzała, bo jak sprawdzałem wcześniej, to przewody były ciepłe, a ona była chłodna. Dobra, wkładamy nową. I poskładane wszystko, odpowietrzone. Zrobiłem samochodem jakieś dwadzieścia kilometrów. Grzeje ładnie, aż trzeba przykręcać temperaturę, bo jest za gorąco w aucie. Jest wszystko ok. Bo wcześniej, nie wiem czy powiedziałem na początku filmu, w ogóle nie grzał ten samochód. Nawet teraz jeszcze są takie temperatury minus dwa max i tu się marzło w tym samochodzie. A teraz przejechałem te dwadzieścia kilometrów, to musiałem przykręcać, bo taki gorąc był. No i jedziemy teraz jeszcze raz samochodem. W samochodzie jest tak ciepło, że trzeba przykręcać. Temperatura stoi. Jak widać było na filmiku, chłodnica była rozszczelniona, ale tego płynu dużo nie ubywało, bo tutaj teraz pytam właściciela samochodu, to on mówi, że dolewał, ale bardzo rzadko. Ona była zapchana i przez to tam się delikatnie sączyła widocznie. Naciśnij stop. Puść. Wyłącz światła. Naciśnij stop teraz. Dobra, zapal światła. Naciśnij stop. Dobra. Zgaś światła. Naciśnij stop. Jest tak, jakby zamieniła się postojówka ze stopem, jak widać. Jak jest postojówka, to świeci bardzo na czerwono. O, puść. Zapal, naciśnij stop. Dobra, puść. Zapal światła. O i teraz stop. O, jak widać, te się nie zmieniają, tylko dochodzi światło trzecie stopu. Gdzieś jest jakiś ten. Puść. O, nie wiem, czy to na kamerze będzie widać. Naciśnij stop. I dochodzi takie... Spróbuję to nagrać. Nie, nie nagra się to. Widać, że reaguje na stop, ale zapala się tak jakby postojówka właśnie. Może z tej strony. Puść.
Zapal. O, powinno być na filmie widać. Puść. Zapal. Dobra. Tak jakby się główne światło stop zamieniło z postojówką miejscami. Jak są postojówki, to świecą się stopy, a jak, a jak są stopy, to są jako postojówki, tak jakby. Taki problem jest z tym Audi. No będziemy próbować to rozwiązać. Tutaj przez czujnik uciekał płyn. Ja już wyjąłem tą zawleczkę, jest taka wybulona. Mam tu drugą, co prawda używaną, ale, ale prostą. I tymczasowo taki czujnik używany znalazłem. Podmienię to na razie, żeby wykluczyć. I w czujniku też jest woda. E, woda, płyn w środku w kostce. No, wymienimy to. Zobaczymy, czy to minie. Podmieniłem. Tutaj aż nie wiem, czy to będzie widać. Kwadratowa się zrobiła ta uszczelka. Wymieniłem. Tą zawleczkę wymieniłem. No i zobaczymy, czy się teraz będzie lało. Muszę przejechać, zobaczyć. Otwieramy bagażnik. Tutaj jest, bo do właściciela aż dzwoniłem. No bo nie jeżdżę T T. Tu nie wiem, a z kluczyka nie działa, bo bateria jest słaba. I szukam tu wszędzie i nie mogłem otworzyć. O, aż przyklejony, dawno nie otwierany. No, żarówki są odwrotnie włożone. Jak widać, tu nie pasuje. Przekręcam. Odwracam stroną. O. I teraz jak widać, oba te pasują. No, teraz jest ok. Naciśnij stop. Puść. Naciśnij. O, i tak jak widać, wszystko jest już ok. Ktoś sobie założył żarówki odwrotnie o sto osiemdziesiąt stopni. Jaka śmieszna opaska. Setki ich w życiu odkręciłem, ale takiej jeszcze nie widziałem. Nie wiem, czy będzie to widać na filmie. Powinno być widać. Nie ma na klucz żaden, tylko jest okrągła i ma takie dwa wcięcia. Ona była w Masterze dwa trzy D C I.
Troszkę takich masterów robiłem i nigdy takiej nie widziałem. No, jakiś specjalistyczny klucz chyba to jest, takie dwa wcięcia. Właśnie tam nic nie było widać. Ja nakładam ósemkę, mówię, kurczę, nie chcę wejść. Dziewiątka wchodzi za luźno. No i odkręciłem ją w końcu kombinerkami. Złapałem jakoś tam po omacku, patrzę na zewnątrz, a ona taka specyficzna. No, tak jak mówię, setki tych opasek w życiu odkręciłem i jeszcze na taki klucz nie widziałem. Pewnie dużo jeszcze w życiu nie widziałem. Nie mówię, że to jest jakieś, że ja tylko taką trafiłem, ale, ale taka dość specyficzna jak dla mnie. Właśnie lunchem tym X cztery trzy jeden odblokowałem, bo tutaj był problem taki, że pan zmieniał akumulator i mu zablokowało, była manipulacja E W S. I była tak jakby zablokowana jakoś antykradzieżowo i tym lunchem dało radę zakodować. Samochód już pali. Nie nagrałem tego, bo troszkę tu przy tym grzebałem, bo pierwszy raz to robiłem. Na początku nie wiedziałem, że to w ogóle to. Szukaliśmy przyczyny, ale wchodzę w komputer, manipulacja E W S. Błąd tutaj napiszę, jaki to był. I udało się. Samochód odpala. Byłem u cioci tam jej przy samochodzie, parę rzeczy sprawdzałem. No i zrobiłem jej herbatkę. Postawiłem sobie tutaj na samochodzie. No i potem się pożegnaliśmy. Herbata została, dojechałem na bazę, nawet się nie wylała. Dzisiaj dla odmiany jadę lawetą. Kuzyn miał stłuczkę i zadzwonił, czy bym po niego nie przyjechał. Tutaj się rozszczelniła na tym. Wymiana przewodów wspomagania. Ford Transit. Tu już jest nowy. Na zewnątrz ciemno, ale dopiero jest siedemnasta. Ale jest bardzo pilnie potrzebny ten samochód na jutro, więc wymieniamy. Już go wyciągnąłem.
Jak widać, da się bez kanału. I robota skończona. Tutaj jest przewód. Zaraz panu go załaduję do samochodu. Jak widać, nowiutki przewód. Założyć koło, pochować narzędzia i gotowe. Cała moja wizyta tutaj to półtorej godziny. Sama wymiana z godzinkę. Zlewarka. Więc nie ma tragedii. Gorzej było, jak wymieniałem w Volkswagenie Arosa, w Seat Arosa, to jest Volkswagen Lupo. To tam było gorzej, bo ciężko tam było, bo mniejszy samochód, wiadomo. Ciężko było to wymanewrować, tu w miarę wyszedł. Dobra, zbieram to i koniec na dzisiaj.